Witajcie, witajcie. Dawno mnie nie było, bo jestem zabiegana, jest 9:55. Ja już przyjechałam do Ashery, bo mięcho przyjechało. No i teraz jadę do Selgrosa, bo jutro mamy wielką promocję. Drugi kebab za 5 zł. Zapraszam. Robimy promocję, bo jest sezon ferii zimowych, więc jest słabiutko. Chociaż nie ma co narzekać. No właśnie, ja dzisiaj miałam różne filmiki nagrywać, ale z tym czasem u mnie jest tak trudno, bo teraz Marzena Pawlikowska jest właścicielem ośrodka Bez Masek i właścicielem firmy Ashera. Więc naprawdę nie mam czasu. <coughs> A jak mam, to jestem w świecie kreacji, w świecie zmian. Niektóre zmiany są bardzo trudne. Opowiem Wam o nich kiedyś. Ale wiecie, to jest trochę tak, że jak jesteśmy w procesie zmiany i spotkało nas wiele nieprzyjemnych sytuacji, to musimy się, że tak powiem, najpierw jak w skorupkę trochę, jak żółw schować, żeby sobie to przetrawić. I potem ewentualnie z dystansem też o tym opowiadać. Więc ja Wam pewnie z dystansem kiedyś o tym opowiem. A dzisiaj muszę się skupić na tym, żeby uruchomić moją aszerkę, żeby ona działała. Ośrodek sobie hula idealnie, tak jak hulał, jak hula od dłuższego czasu. Teraz jestem w nowej roli, roli restauratorki, która się uczy na swoich niestety błędach, finansowych też, często, gęsto. Ale to nic, no jest to nauka, którą wydawało mi się, że szkoląc się przed otwarciem Ashery będę coś wiedziała. Okazuje się, że to szkolenie jednak nie było takie nasycające, jak mi się wydawało. Uważam, że przepłaciłam kasę dzisiaj z perspektywy czasu, myślę. No ale co, no to też jest lekcja, słuchajcie. Wszystkie nasze złe doświadczenia to są wszystko lekcje. Nasze lekcje do odrobienia. I dlaczego o tym mówię? Wczoraj usłyszałam takie fajne słowo, zapomniałam o nim całkowicie. Jeszcze pamiętam, na szkole psychologii uczyłam się o powtórnej wiktymizacji, o wiktymizacji. Na kryminologii, jak chodziłam do szkoły policji, też się uczyłam o wiktymizacji, wiktymologii.
Wczoraj usłyszałam hasło mentalność ofiary. Bardzo charakterystyczne dla osób wyrastających w domach dość dysfunkcyjnych, które mają doświadczenia braku poczucia bezpieczeństwa, braku zaufania, którym nie pozwalano uczyć się w dzieciństwie brania odpowiedzialności, bo tam też nikt nie brał odpowiedzialności na przykład za to, że nie wiem, ojciec pije, bije, matka nie może odejść. No i to są też takie dylematy. Nie mogła, mogła, mógł, nie mógł. Branie odpowiedzialności za siebie, a jeszcze potem za dzieci, to jest bardzo trudny proces, jak się zwłaszcza wychodzi z rodziny dysfunkcyjnej. Jak obejrzycie sobie mój jeden z filmików o kole przemocy, to jest koło przemocy, koło też osoby uzależnionej, to jakby cechą charakterystyczną jest to, że to jest cały czas powtarzalne koło. Tam nie ma linii, tam się nic nie zmienia, tam jest cały czas odtwarzanie tego samego. Dlatego też tam jest też taki, te fazy, tak? Faza miodowego miesiąca, bardzo przyjemna i osoby z rodzin dysfunkcyjnych na nią bardzo czekają. Nawet jeżeli <coughs> nie mają uzależnień, są po prostu DDA i DDD, to i tak układają sobie życie w tym kole, bo po prostu to jest znajome. To jest znajome. No i jest faza miodowego miesiąca, faza narastania napięcia, faza ataku, czy pójścia picia, potem jest, dla mnie potem jest faza, tam jest alkoholowy zespół odstawienny, a dla mnie to jest też faza wyparcia, czyli właśnie wtedy ofiary zużywają olbrzymie ilości wysiłku energetycznego po to, żeby mechanizmy obronne mogły zjechać do podświadomości, żeby można było nie czuć tych wszystkich nieprzyjemnych, trudnych emocji. Wydawałoby się, że bycie ofiarą nie jest wygodne, ale okazuje się też, że bywa wygodne, bo jeżeli nie muszę czegoś zmieniać, no to mogę zwalić na to, że no nie wiem, że jestem z narcyzem, że jestem z alkoholikiem, z alkoholiczką, że w moim życiu się nic nie udaje, że życie jest ciężkie, że rodzice są właśnie winni tego, że ja tak mam, że kraj, że polityka, że szef, że coś tam, ale nie ja. Ja nie biorę sterów w swoje ręce. Chodzę, narzekam, jojczę Bardzo często też to daje korzyści, bo wtedy dostajesz zainteresowanie, czasami kasę od państwa na przykład. Znam takie klientki i miałam takie klientki kiedyś, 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 które były tak wytresowane w tej mentalności ofiary, że świetnie dostawały wcale nie małe pieniądze z różnych organizacji pozarządowych, bo takie były biedne. Ja tego nie oceniam, ale mówię o zjawisku. I teraz tak, jeżeli się przez wiele, wiele, wiele lat nie brało odpowiedzialności za swoje życie, czyli było się w tej roli ofiary, czy świadomie, czy nieświadomie, raczej no można byłoby to nazwać, że to nie jest świadome. Aczkolwiek no też tam szczęścia nie ma, więc można byłoby się <coughs> przepraszam, zastanowić nad tym. No w każdym razie, czy w procesie terapeutycznym, czy nagle coś przyszło do głowy i osoba z mentalnością ofiary postanawia się zmieniać i boryka się z taką ilością, nazwijmy to wątpliwości, czy może na pewno tak, nie ma w ogóle oparcia w sobie, nie wie, czy to, co zrobi nowego, to będzie dobre dla niej, czy niedobre dla niej. Wszystko jest przerażające. To tak jak, nie wiem, z Asherą. No jest to w tej chwili dla mnie tak przerażające. Wydawało mi się, że wiem wiele rzeczy, że się dokształcałam, że się dokształcam, a okazuje się, że borykam się z taką ilością różnych rzeczy, że pięknie byłoby wejść w rolę ofiary i powiedzieć: Boże, jak mi jest ciężko, bo jest mi ciężko i pewnie czasami tam stópką, stópką tam gdzieś zahaczę o tą rzeczkę ofiary. No ale chciałabym jednak nie być w roli ofiary. Dlatego też, jak nie mogę zapłacić całego rachunku, to płacę po 100 zł, żeby nie być w roli ofiary. Żeby zrobić wszystko, co mogę zrobić, drobnymi kroczkami, bo nie zawsze mogę zrobić rewolucję, ale żeby nie czuć się skrzywdzoną, urażoną, zlekceważoną, niezaopiekowaną, co tam jeszcze, niekochaną, odrzuconą. Albo jeżeli nawet tak się czuję, to żeby to czuć, przetworzyć to tam w sobie, utulić tą małą dziewczynkę czy małego chłopczyka i podnieść się do góry.
Jak się jest już w tej mentalności ofiary, to to jest coś, co jest znane. My ładnie mówimy o naszej strefie komfortu, nie? Mówi się tak wiele o strefie komfortu. Strefa komfortu to jest to, co znamy. Co od lat robimy, nawet jeżeli nam nie jest dla nas korzystne, ale my to robimy. Znamy to, jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Więc wszystko, co jest nieznane, to po pierwsze ego musi obejrzeć, bo ego nas próbuje chronić, więc ego najczęściej to trochę krytykuje i próbuje w jego mniemaniu nas ochronić, a w naszym mniemaniu nam nie pomaga. Więc wszystko, co jest nieznane, jest dla nas prawdopodobnie lepsze. Dojechałam do Selgrosa, ale jeszcze Wam tutaj stanę i dokończę, bo myślę, że to jest ważny temat tych ofiarzyzm, ofiara, ofiara. Dobra. <clears throat> I znane, nieznane. Strefa komfortu, ofiara. Wychodzenie z tej ofiary, no to jest właśnie borykanie się z tym, że robię rzeczy po raz pierwszy. A jeżeli robię rzeczy po raz pierwszy, to się ich też trochę lękam, albo nawet bardzo się ich lękam. Jednakże myślę sobie, że jak już zrobię ten pierwszy krok i zrobię coś po nowemu, najczęściej mi to wyjdzie, czasami nie, ale często wychodzi, to też mam takie odczucie, wow, mogę, jestem fajna, dałam radę. To nieprawda, co powiedzieli, że jesteś taka beznadziejna, że nie dasz rady. To nieprawda, że bez tego i tego to ja sobie nie poradzę. To nieprawda, że jak sama coś dla siebie robię, to jestem nieważna dla innych. Jestem nieważna czasami dla innych, więc robię to dlatego sama, czy sam. Rozumiecie, że z jednej strony jest trudność, ale z drugiej strony są potem profity. Olbrzymie korzyści często. Takie emocjonalne, one nie zawsze są, chociaż często też są jakoś takie wymierne, ale często są niewymierne. Bardziej takie podnoszące pewność siebie, samoocenę, dobre mniemanie na swój temat. No to jednak nie dokończę, bo tutaj mi zaczynają wydzwaniać. No, taka to jest właśnie dola. Albo dobra, za chwilę oddzwonię. Mentalność ofiary. To jest też tak, że jeżeli się przez wiele, wiele lat jest w mentalności ofiary, to bardzo trudno z niej wyjść, to już powiedziałam. I po prostu trzeba wyrobić nowy nawyk. Czyli tak jak, nie wiem, jeździmy autostradą A8, to żeby wybudować nową autostradę, potrzebujemy bardzo dużo pracy. I tutaj tak samo, żeby wyjść z mentalności ofiary, muszę być najpierw tego świadoma, że tam jestem.
Muszę nauczyć się wyłapywać, w którym momencie mi się odpala, bo ono nie działa zawsze. Nie zawsze to jest 24H. I jak już wyłapię, że jestem w mentalności ofiary, że schemacik się odpalił, to zastanowić się, jak mogę go obejść, jak mogę mu podziękować i powiedzieć, słuchaj, dobra, ale ja dzisiaj spróbuję inaczej. Mentalność ofiary. To jest bardzo dużo mentalności ofiary jest w związkach, myślę. W związkach, gdzie nie ma równowagi, w związkach toksycznych, nieciekawych. Tam jest bardzo dużo mentalności ofiary. No, w rodzinach dysfunkcyjnych też. Także zachęcam Was, obejrzyjcie sobie swoje mentalności, czy macie mentalność ofiary, czy nie. Jeżeli macie, to zachęcam, nie wiem, do Bez Masek albo do pierwszego, no chciałam powiedzieć do pierwszego lepszego terapeuty, ale miałam na myśli, że w ogóle do terapeuty, bo to naprawdę zatruwa życie. I często jest tak, że my, jak już na przykład ofiara doznaje krzywdy od kogoś i ten ktoś znika i nie ma na kogo zwalić, co wtedy? Często też jest tak, że jak osoba wychodzi z roli ofiary i zaczyna stawiać granice, to jej relacja się zmienia, często na lepsze. Może też warto. Ja teraz coraz więcej pracuję z parami, gdzie jest mentalność ofiary, przynajmniej z jednej strony, często z dwóch. Mało tego, te ofiary się przerzucają tą ofiarzyznością. Kto jest bardziej ofiarą? Jeszcze bardziej. No bo terapia par polega na tym, że ludzie przychodzą i myślą, że dostaną od terapeuty, jak od sędziego w sądzie, werdykt, kto jest większą ofiarą. No i tu jest problem, bo często raczej nie dostają takiego werdyktu, ani opinii, tylko raczej pokazane jest im, że oboje są w roli ofiary, każdy na swój sposób. No i wtedy muszą podjąć decyzję, czy dalej tkwimy w roli ofiary, czy bierzemy się za ciężką robotę. Bo żeby wyjść z roli ofiary, to naprawdę trzeba się trochę napracować. Trzeba znaleźć, kiedy w dzieciństwie zaczęłam to robić, co mi to teraz daje, co mi zabiera, co mi będzie dawało, a co mi będzie zabierało, jak już wyjdę z tej roli. To jest też zmiana. Pamiętacie, miałam mówić dużo o zmianie. To jest jedna z form zmiany, naszej zmiany, która moim zdaniem jest bardzo, bardzo korzystna, bo jeżeli mamy wpływ na nasze życie, to To się tak nie boimy. Nawet jeżeli potkniemy się, jeżeli nam się coś nie uda, nabierzemy nowego doświadczenia, następnym razem nam się uda. Zawsze robimy coś pierwszy raz. Pierwszy raz, nie wiem, idziemy do nowej pracy, pierwszy raz otwieramy restaurację, taką dużą. Pierwszy raz zatrudniam szefów kuchni, kelnerów. Pierwszy raz to robię. Ale teraz już na przykład, kiedy ja już zatrudniam kolejnych kelnerów, to ja już wiem, czego ja chcę, czego ja nie chcę. To ja już nie pozwalam się zrobić w konia. To ja już więcej wymagam. Ale jakbym była w roli ofiary, to bym powiedziała: Boże, ci ludzie są straszni. Jak oni mogą mi to robić? A ludzie robią różne rzeczy nam. Czasami dobre, czasami całkiem niedobre. Są skupieni na sobie, nie na tobie. Każdy z nas jest, każdy jest skupiony na sobie, myślę. No dobra. I do tego Selgrosa mojego ulubionego. <laughs> Ostatnio pan przedstawiciel mówi, to będziemy do pani przyjeżdżać. Ja mówię, panie, nie zabieraj mi jedynej radości mojego życia, kiedy sobie mogę pochodzić. Żartuję oczywiście. Czasami nie mam ochoty chodzić, aczkolwiek jak już wychodzę, to też się cieszę. Bo przez te 3 lata tak wypracowałam nawyk i wiem, gdzie, w której alejce, w którym miejscu co leży, że te zakupy naprawdę już mi niewiele sprawiają problemów. No dobrze, dobrze. Jakby co, filmik pewnie jutro nie ruszy, więc i tak nie przyjdziecie na kebaba za 5 zł. Chyba że Marzenka zaraz to jakoś, moja asystentka to zaraz jakoś podrzuci. Tak czy siak zapraszam Was do Ashery, zapraszam Was do Bez Masek. <clears throat> No. Tak myślę sobie też, że wychodząc z roli ofiary, mogę powiedzieć, że kreowanie tego, co jest w Asherze, kreowanie potraw, kreowanie wystroju, pozwalanie innym też kreowania razem z tobą jest fajnym, fajnym procesem. Pilnujcie się, nie bądźcie w roli ofiary. To nie jest fajne. To może jest fajne, nie wiem, jak przychodzi <laughs> sanepid i trzeba się obronić. No to wtedy, ale to już ze świadomością. Ale jeżeli na co dzień jesteś w roli ofiary, to ani dla ciebie, ani dla otoczenia nie jest fajne. Zachęcam, obejrzyjcie swoją ofiarę. Nie wiem, kiedy nagram następny filmik.
Obiecuję sobie codziennie, że będę nagrywać i w ferworze tych wszystkich dostaw, niedostaw, zadań, niezadań o tym zapominam, albo raczej może nie zapominam, co nie mam czasu. Odkładam, o, lepsze słowo będzie odkładam. Czasami nie jestem w nastroju, bo też czasami bywam nie w nastroju, czasami bywam tak zmęczona, że mi się nie chce już. Czasami nie wiem, co wam powiedzieć, żeby nie być w roli ofiary. No, życie, po prostu życie. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Idzie wiosna, będzie coraz lepiej. Zapraszam. Buziaki, pa.